Od paru dni pizga dosyć mocno, także tylko mapki troszeczkę porobiłem. <clears throat> Coś ci pokażę. Może tak jakoś. Tu na przykład weźmiemy całą góreczkę. Fajny kamień. No, teraz będzie wiadomo, gdzie szukać zanderków. Tu wpadłem troszkę na skałę. Tutaj gdzieś. Tu aż wystają, no ale nie wszędzie. Troszkę wpadłem tutaj. Nie jest strasznie. Paru dni. Teraz wiem, że tutaj będzie dobrze zatrzymać na sanderki. Tu, w tym miejscu. Stanąć. Tutaj. Można było łowić tą stronę i tą stronę. Tu jest jakaś góreczka. Twardo. Z kamieniami. Max. Mogłem się kręcić. Tu są jakieś słupy. Ja wcześniej widziałem, ale nie robiłem logów. Proszę bardzo. Też można będzie od drogi trochę kamienia. Normalnie słupy. Ucieka mi to troszkę. Całkiem fajnie to wygląda. No i dobra, no. Za tydzień sprawdzamy, no. Przestanie wiać.